Witam. W tym filmie pokażę, jak stworzyć szybko mechaniczne mocowanie prętów zbrojeniowych. Służy do tego polecenie mufy i gwinty. Na początku stworzę płytę. Aby wprowadzić pręt, utworzę przekrój. Następnie stworzę pręt prosty. I rozłożę go. Teraz przejdźmy do polecenia mufy i gwinty. Znajduje się w zakładce pręty zbrojeniowe. Na początek wybieramy model łącznika na podstawie nazwy producenta. Następnie możemy wybrać sposób łączenia. Do przykładu zastosujemy opcję podziel pręty i utwórz styki gwintowe. Wybieramy rozkład i wprowadzamy linię przedziału. Następnie klikamy, po której stronie ma być mufa. Teraz możemy wybrać model elementu od danego producenta. I po zatwierdzeniu pojawią się łączniki.
I to już wszystko w tym filmie. Dziękuję za uwagę.